Witajcie w Muzeum Historii Naturalnej w Londynie. To jest jedno z najwspanialszych muzeów tego typu na świecie. Zgromadzili tu aż osiemdziesiąt milionów eksponatów i cztery i pół biliona lat historii Ziemi, ale tylko część jest ich wystawiona, a my chcemy zobaczyć jak najwięcej. Muzeum jest podzielone na strefy oznaczone kolorami zielonym, niebieskim, czerwonym i pomarańczowym. W strefie zielonej można zobaczyć główny hol muzeum. Ptaki, bezkręgowce, minerały, skarbiec z niezwykłymi skarbami, skamieliny znalezione w Wielkiej Brytanii, skamieliny morskich stworzeń oraz sala z dwudziestoma dwoma skarbami historii naturalnej. W strefie niebieskiej znajdują się dinozaury, ssaki, stworzenia morskie, ryby, płazy i gady. Jest tu też kolekcja rysunków oraz zegar Andy'ego ze znanego programu C B B S Andy's Dinosaur Adventures. Strefa czerwona rozpoczyna się szkieletem stegozaura i słynnymi ruchomymi schodami. Można tu dowiedzieć się o wulkanach i przeżyć trzęsienie ziemi. Jest tu też kolekcja ewolucji człowieka, więcej minerałów, spacer przez ewolucję Ziemi oraz wystawa geologiczna. Jest tu też kolekcja odcisków zachowanych w skałach. Ostatnia strefa to kolor pomarańczowy. To miejsce poświęcone ewolucji. Są tu eksponaty zakonserwowane w słojach, Centrum Darwina oraz studio Davida Attenborough. To jest T-Rex!
Ale jaja! Jesteśmy w strefie niebieskiej. Patrzcie na te wielkie ssaki. Ten model wieloryba jest tak samo duży jak prawdziwy, a to jest jego szkielet tu i tu. Ten budynek zaczęli budować w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim, a zakończyli w tysiąc osiemset osiemdziesiątym, ale otworzyli rok później. To jest plaster wycięty z sekwoi o średnicy sześciu metrów. Patrzcie, ile tu jest minerałów. Pamiętacie ten zegar? To jest jeden z nielicznych kompletów szkieletów stegozaura.
To jest prawdziwy meteoryt z kosmosu. Idę przeżyć prawdziwe trzęsienie ziemi, jak w Japonii. Skończyłem zwiedzanie, zajęło mi to aż trzy godziny. Nie zobaczyłem wszystkiego. Daję temu miejscu siedem na dziesięć. Dlatego, że bolą mnie nogi i daję wam dobrą radę. Jeśli nie chcecie stać w kolejce, no to zabukujcie sobie bilet na wejście, ale ogólnie wejście jest bezpłatne. Po prostu, żeby nie stać w kolejce.